Czekaj. Co tam? <laughs> Co tam się wydarzyło? Halo? <laughs> Przecież ja tylko złapałem tego dziwnego ćmę motyla, co to tam było. Hej, hej widzu, ostatnio zakończyliśmy idealnie po pokonaniu mecha smoka, właśnie Hyacinth, która po prostu go rozgromiła razem ze swoim unicornem, który właśnie się pokazał. Jestem ciekaw, czy jeszcze nam coś przedstawi ta mała bohaterka i uratuje nasz run? Stawiam, że tak. Jej, a to się może znowu zawalić, czy nie? Nie, już nie, bo tak to bym przetestował, czy da radę, nie wiem, stanąć pod tym i to się wtedy na nas zawali. <laughs> Czemu ja lubię testować takie dziwne rzeczy? Aha! To jeszcze nie ostatnie było jego słowo. Jeszcze będziemy z nim walczyć. Serio? <laughs> To 3 razy sztuka, tak? Dasz radę, już raz udało ci się, choć nie jestem przygotowany, tu jest ten problem. <laughs> Ale nie mam buffów, ale czemu tak powoli to leci? Nie cierpię tego. Dobrze, wiem. No, <gasps> no przecież nie chciałem atakować! No i będę musiał powtarzać, bo raczej się nie doleczę teraz. O, źle to wygląda. No i bardzo boli. A, okej, dobra. <laughs> To było fabularnie, dobra, udało się. Miałem tylko przeżyć. Dobra, teraz jestem przygotowany. Mam dużo energii, mam nadzieję, że... No właśnie, bufy chyba mi przeszły, no nie? Tak mi się wydaje. Tak, bufy mi poprzechodziły, więc powinno być łatwiej. A jak będzie, to zaraz się przekonamy. Bo jednak bufy tu robią robotę i to dużą. Nie, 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 nie aktywuj się. Nie, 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 nie może być tak. <laughs> Jestem na styk. Kiedy ta pasywka się odpali? Halo. Raczej kiedy się naładuje. On mi cały czas zmniejsza HP i to mi się nie podoba. O nie, to zaboli. Aj, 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 przeżyj. Aj. Dobra, żyję. <laughs> Ała, ej, no to może być ciężkie grając samemu. <laughs> A, czyżbym musiał się przygotować na jednak podwójne party? Hyacinth i Luna. Może tak być. Dobra, jeszcze spróbuję kilka razy, ale może być ciężko. No muszę przyznać, że muzyka jest tutaj bardzo ładna. Fajnie zrobiłem ten podkład muzyczny. Czuję się tą epickość. No problem jest taki, że ta epickość nie daje mi boosta <laughs> za dużego. Oprócz tego, że mogę w razie czego likwidować debuffa. <laughs> No ale niedobrze. Chyba będę potrzebował pomocy. Teraz solo już nie zrobi. <laughs> A liczyłem, że da radę solo. A tu niespodzianka jednak nie da. Ech. Brzydko wygląda teraz ten smok. Wcześniej wygląda bardziej majestatycznie. Na szczęście mam teraz całe party. Jest i Luna. Powinniśmy dać radę teraz w dwójkę. Tak liczę. <laughs> Zastanawiam się, czy nie łatwiej by było, gdybym grał już tutaj solo <laughs> swoją własną postacią. Bo patrzcie, jak go rozgramiał. Nawet nie może do tej fazy dojść. A jednak doszedł. <laughs> <laughs> Bo cały czas mu te łapki zbijałem. Te macki może bardziej, bo to są macki. I teraz się aktywuje scenka, że posiądzie moc. Jest! Odpalamy tego bufika i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. A, czyli tak. Myślałem, że coś nowego będzie. <laughs> A to jednak niespodzianka. A, już go nie ma. Boink. A nie, jeszcze przeżył. Jeszcze jeden. Dobra, to zrobi to Unicorn może. Albo ja. Nie no, Unicorn wykończył. <laughs> Zakończył tą walkę. Ale widzicie, jedna postać, i jedna postać i jak to szybko zmieniła. Czekaj, jeszcze on dochodzi do party? To już w ogóle nie, to oszustwo. Ej, przecież on tutaj był przed chwilą. A nie, czekaj, jest tam. Nie był na tym dachu? On jest tu. Ja sądziłem, że on tutaj był podczas tej rozmowy. A on jest tam. <laughs> Okej, dobra, nieważne. It's a trap. <laughs> To jest pułapka, niemożliwe, żeby tak po prostu to oddała. To jest pewnie Bartolos. No jestem pewien. <laughs> Bartolosa może oddać. Dobrze. Irytował mnie. A jednak nie. <laughs> Prawie. Myślałem, że to będzie Bartolos, a nie Waza. Zmieni się pozycja kamery i będzie stał za tobą. Jestem pewien. Dobrze mówię? A jednak nie. <laughs> Będzie się z nim cały czas bawiła kotka i myszkę. Jeszcze się przyczyniła w inną postać, ale już tą postacią nie będziemy mogli biegać. Szkoda. Znowu się rzucił i znowu złapał się na tego samego baita. <laughs> Naprawdę, on będzie się łapał cały czas na to. Niemożliwe, niemożliwe, nie chcę mi się wierzyć. To też jestem zdziwiony, że się złapał dwa razy na to samo. Oho, pojedynek 1 na 4? <laughs> Okej, będzie wyrównany pojedynek w końcu. 4 na 4. O nie, 4 na 5, dobra. A, ale to jest... A, to jest autokombat? Czy nie autokombat? Dla mnie trochę jak autokombat wyglądało. Dobra, wciągamy złoto. Oddawaj złoto. Po co mu złoto? <laughs> A ja tutaj tak naprawdę nic nie muszę robić. No, wystarczy, że ona by sama zrobiła. Pozostałe klony przecież się nie ruszają. <laughs> Pograbiony. Bardzo dobrze. A to jest easy. Ej, a może naprawdę włączę autokombat? Ona sobie sama da radę. Będzie fabularniej. W końcu mogę przeczytać, co tam są za dialogi, bo czasami za szybko znikają. <laughs> A tutaj nie ma tak jak możliwości, żeby gdzieś sobie kliknąć i przeczytać, co wypowiadali się podczas walki. To fajnie wygląda, że ona sobie tak łatwo z nim poradziła. A zaraz pojawi się cutscenka, już tak nie będzie łatwo. Serio. Na tej planecie tracimy wszystkich, których lubię, podobają mi się te postacie i po prostu znikają. Zresztą ona się niedawno pojawiła i już ją żegnamy. Ech. Czekaj. Co tam? <laughs> Co tam się wydarzyło? Halo? <laughs> Przecież ja tylko złapałem tego dziwnego ćmę motyla, co to tam było. Byłem w tej pięści mechanicznej. Nagle moja postać zmieniła. Zaraz będę biegał po świecie. <laughs> Tam, gdzie nie powinienem. A zabawny Bóg, zabawny. Tak jak i to. Co to jest? Tekstura się nie wczytała? Halo. <laughs> Okej, jakieś dziwne nowe mechaniki. Dobra, ale już mniej więcej chyba czaję, tylko że powinienem się na to patrzeć, no nie? Tak. Tak.
I po drugiej stronie. Dawaj po drugiej stronie. Ej, no chwila! <laughs> O, jest git. <laughs> Dobra. Czaję, czaję. Proste, proste, ale fajne. Ja wszystko mówię, że fajne, dopóki nie trafi się coś trudnego. Gdzie muszę siedzieć 10 minut i później rezygnuję, koniec końców. Później wracam i robię to w sekundę. <laughs> Może nie w sekundę, ale w 10, 20. A, jeszcze. Jeszcze jakieś dwóch. O, trzy fale przeciwników. O, ale straszne. O, łapka sprawiedliwości. O, pac. Jedna fala z nich. Przeżyli. <laughs> Przeżył jeden, okej, to mnie zaskoczyli. Myślałem, że padnie od razu, tak? A tu niespodzianka jednak nie. No czemu ty zaczynasz? Co to za pojedynek? Powinniśmy równie zaczynać, a nie. <laughs> No to masz pac. I jeszcze raz moja tura i pack. No i kto wygrał ten pojedynek? Oczywiście, że ja. Jeszcze bonus dawaj, bonus do ataku dawaj, boink! Niewyczuwalny ten bonus, ale zawsze coś. <laughs> Ojej, mamy uciekać, a on będzie nas gonił? Jak mamy uciekać od niego, jak on już zniknął? <laughs> Uwielbiam to, jakby chociaż zrobili, nie wiem, taką animację, że on idzie w naszą stronę czy coś takiego i jak nie zdążymy uciec od niego, to po prostu dedgę, ale czy albo walka, której nie mamy szansy wygrać. A nie, po co? Po co to dodawać? Nie możemy się wczuć w to bardziej. <laughs> Ale to teraz walki będzie? O maj, aż się nie spodziewałem, <laughs> że aż tyle tego będzie teraz. Może i dobrze, po tylu dialogach, w końcu akcja jakaś porządna, no bo jest porządna akcja. Dzieje się. Ale szybko się odpalił <laughs> w swoją drugą formę. Chciałem, że będzie jakiś dodatkowy efekt, a nie tylko takie delikatne zią. A tej mocy nie znasz, ale zaraz poznasz. I to bardzo mocno. No chciałem tylko zobaczyć, co tam się wydarzy, a widzę, że nawet ich usunęli, żebyśmy... Tam ich nawet nie ma. <laughs> Teraz powinno być takie wielkie łupnięcie czy coś takiego, ale też nie ma. To niby tam walka trwa. A to kto to tam się zbliża? Kolejna nowa postać. Czy jej w ogóle nie było wcześniej? Co to jest? A nie, czekaj, ona się chyba pojawiała na samym początku, w jego historii, dobrze pamiętam? Nie pamiętam, jak się nazywa. Coś było. Nie no, raczej to nie jest jakaś nowa wersja March. Wątpię. Włosy ma podobne, a to nie jest March. Chwila, chwila, chwila. Przypominasz mi kogoś. Honkai Impact miał taką postać. I to koniec, tak? W takim momencie! Jak ja nie lubię takich momentów zatrzymywania historii. Jeszcze nam książkę zostawili przed nogami, żeśmy się przewrócili i sobie ten... <laughs> się przewrócili i sobie krzywdę zrobili. Nie żeby coś, ale zostawiliście w najgorszym momencie Hoyo jak zwykle. Jak zwykle historię. Dan Heng oczywiście walczy tam. Pewnie nie walczy.
Na śmierć i życie. Oczywiście go nie ma. Wcześniej go nie było i teraz go też nie ma. Ech, jak zwykle Hoyo potrafi popsuć. Trafi popsuć wszystko. A tak, taka fajna historia. Myślałem, że to już koniec. A wy widzowie, co sądzicie o tej historii? Bo jak dla mnie to jest top tierowa historia i nie mogę się doczekać kontynuacji. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.